Ho, ho, wesołych świąt! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku King's Bounty, coś tam, coś tam, przejdźmy do tematyki odcinka, nie się witajmy przez pół godziny. Ach, to znowu ty, mów krótko i do rzeczy, nie mam czasu na trzy pogaduszki. No, widzimy, mamy już poparcie na sam początek. Harusie, oto dar od plemienia nieszczęsnych, czerwony kij. Toż to czerwona gałąź, człowieku! I zaczerwieni się jeszcze bardziej od twojej krwi, gdy moi wojownicy wydrą ci ją i przepędzą cię stąd, ale zaraz, nieszczęśni? Ci słabe usze mają czelność rzucać mi wyzwanie i wyznaczać się do walki. <laughs> To będzie bułka z masłem, moim żołnierzom przydałaby się rozgrzewka przed walką na arenie śmierci. Dawaj, co tam masz, stary? Tyle z ciebie będzie. Wódz plemienia szybki, chytry jaszczuroczłek, który nieraz już wymknął się dzięki sprytowi ze szponów śmierci. No dobra, wodzu Harusie, zaraz zobaczymy, ile tam jesteś warty. Groszy, 5 groszy, 5 reszty. I zaczniemy od zmasakrowania cię kuleczką, bo jak wiemy, kuleczka bije procentowo, a jak widzimy, on jednostek ma pod dostatkiem. Nekromanta, kurczę, nie wiem, czy nie dobiegną tego nekromanty. Kto ich tam wie? W sumie, strzelę sobie po prostu. Doskonale, jeszcze jakieś tam efekty powchodziły, nawet nie wiem jakie, klątwa zmniejsza morale, mi to pasuje. Przyspieszenie rzućmy, bo kto nam zabroni, szczalik leci, 14 tysięcy obrażeń. A, wampir to ma w sumie wyrąbane. On tam po prostu leci, robi, niszczy wszystko, co się da i wraca w pełni sił, bo się będzie wskrzeszał jak tylko będzie mógł. Ty wać panie, poczekaj może chwilowo. Wać pan poczeka, aż sytuacja się trochę rozwinie. Szkoda, że w tej formie nie mają nieskończonej ilości kontrataków, no ale cóż. Cóż, no. Nie można mieć wszystkiego. Damy im drugą turę za to i będą mieli tutaj dużo większą efektywność, efektowność i w ogóle brody będą mieli i tak dalej. Wybijaj się w tą hienę, milordzie. Czemu bez krytyka? No bez strat by się obyło, gdybyś tylko pan wać pan krytyka walnął. Czy to aż takie ciężkie naprawdę było? Bardzo mało obrażeń. Nie ma co. I czemu ten nietoperek tak mało bije? Jest smutne. Słaby nietoperek. Czarni rycerze, jedna słuszna jednostka w grze. Zaraza. Zmniejszmy im punkty zdrowia. Niech jeszcze bardziej czują potęgę naszych obrażeń. Proszę bardzo, jeden strzał i jeden trup. A czyli dokładniej to 1005. A ja zapomniałem włączyć stopera. Doskonały Silverek. Ono wszystkim zawsze pamięta. <gasps> Zabili mi czarnego rycerza. Co ja zrobię? O nie! Zabili mi wampiry! Co ja zrobię? O nie! Wszystkie się już przywróciły. O nie! Tak powiedział wódz Harus. I chyba na tyle z tej walki będzie, bo tak naprawdę, no co ja tu mam wam jeszcze pokazać? Jak zabijam tych jeden na strzała zapewne? Czarny rycerz już się tak wzmocnił, że bije między 24 a 30. Tej siły już nie zatrzymacie. Yo, yo, yo. Nie pamiętam z czego co był cytat.
Tej siły już nie zatrzymacie. Nie pamiętam. Jak ktoś jest chętny, może mi przypomnieć. Czemu nie? No teraz cięcie. Świąteczne cięcie, bo przecież są święta w ogóle, uhuhu, świąteczna atmosfera i te sprawy. No i po walce z wodzem Harusem. A wiecie, co mi się wykluło z tego całego mistycznego jajka od smoka? 20 czerwonych smoków. Tak. To było co najmniej interesujące. Wow, 19 tysięcy expa. Trochę szkoda, że nie miałem tego zwoju odpalonego, no ale jednak oszczędzam go na walkę z Katu, bo zapewne za niego będzie troszeczkę doświadczenia więcej. Chociaż w sumie mogłem już teraz tego użyć mniejsza. Wystarczy, dość już przelano krwi, ciepłej i zimnej. Zwyciężyłaś, moje plemię nie wytrzyma już dalszej straty po tej bezsensownej bitwie. Naszych strat. Podziwiam twą siłę, to zaszczyt móc toczyć z tobą bój. Powiedz nieszczęsnym, że zyskaliście nasz szacunek i że oddamy im wszystko, co zabraliśmy. Plemię nieszczęsnych jest pod moją ochroną, niech nawet łuska im z głowy nie spadnie. W sumie tak naprawdę mam ich wyrąbane, póki mi płacą. O, wyczułem coś dziwnego, to co za zapach? To zapach plemienia szybkich, połączony aromat ziół dających siłę i uzupełniającej zupy. Jestem zdania, że każdy z naszych żołnierzy jest wart 10 ich. Od urodzenia nasi wojownicy karmieni są specjalnymi korzeniami, hartują się na zimnych, trujących bagnach. Potem wysyłamy nasze dzieci do świątyni śpiącego węża, gdzie zioła kapłanów potęgują ich wytrzymałość i czynią odpornymi na magię i choroby. Następnie poprzez tajemne rytuały zmieniają oni ciała i umysły wojowników. Nie uczymy się walki, nie, uczymy się zabijać. Wojownicy szybkich walczą kłami, bronią i magią, nie mamy sobie równych. Aha, czyli pewnie od was pochodzą te wszystkie gorguany i tym podobne. Jakichś najemników masz? Nie, ale masz tą twarz Raksasosa czy inne badziewie. O, czy mogłabym pomóc naszemu plemieniu, korzystając z moich umiejętności wojennych? Ach, jesteś wojowniczką! Wcale chwilę temu cię nie zamieniła w proszek do prania. Może zechcesz stać się narzędziem mego odwetu? Niszczycielskim mieczem zemsty. Młodzi wojownicy naszego plemienia muszą zrozumieć, że ich ciała i umysły należą do mnie. Miałem kiedyś ucznia, grubego Marakasza. Och, tak, był silnym i szybkim wojownikiem. Pokładałem w nim nadzieję, mógł przynieść wielką chwałę naszemu plemieniu, jednak zdradził nas. Powiedział, że dość mu bicia i głodu, zmęczenia i bólu i że chce po prostu się wyspać. Ukradł nam więc żywność i uciekł do plemienia mocnych, gdzie ćwiczy teraz. To nie do pomyślenia. Zabij go lub siłą przyprowadź do nas, żebyśmy mogli go ukarać według naszych praw. Dobra. Rozumiem, że mam w nosie, w jaki sposób zginie, ale zaraz się nim zajmiemy, tylko najpierw przelećmy się, a w sumie mam go po drodze to. Chciałem powiedzieć, że najpierw przelećmy się do plemienia nieszczęsnych, no ono jest w tamtym kierunku, a już tutaj mamy Markasza. Wreszcie będziemy mogli się z Markiem zmierzyć. Cześć Marku, prosto z kartonu. Czas na walkę z tobą.
Jaszczuroczłek coś przeżuwa i patrzy na ciebie swymi wyłupiastymi oczyma. Wydaje się bardzo zaobserwowany jedzeniem. O, dlaczego opuściłeś plemię szybkich? A więc to Harus cię przysłał. Szlak by to, jestem zmęczony. Byłem najlepszym z najlepszych, ale w końcu dopadło mnie wyczerpanie. Byłem ciągle głodny i niewyspany, musiałem więc nauczyć się spać tam, gdzie akurat przybywałem, choćby i na polu bitwy. Ale tutaj w plemieniu mocnych robią sobie przerwy w walce i dają mi dość jedzenia, najadłem się dosyta i śpię do obiadu. Muszę powtórzyć Harusowi, że nie zamierzam wracać. Innymi słowy, po prostu konsekwencja twojej niewątpliwej przewagi i rezultat nazbyt surowego treningu. Nie chcę nawet o tym myśleć, głowa mnie zaczyna boleć i stracę siły. Jaszczuroczłek wraca do przeżuwania. Nie prosiłam cię o to, zdradziłeś swoje plemię i musisz umrzeć. Broń się! Maragasz. Największy jaszczuroczłek wśród plemienia szybkich i mocnych. Niezaradny, ale bardzo silny. Ulubione zajęcie, jedzenie i spanie. Atak 15, obrona 30. Czyli taki ostateczny jaszczuroczłek, tak? Walka z nim, więc to taka prosta nie będzie, ma strasznie duże statystyki, co może być problematyczne. Fakt, że posiada 69 obrony mimo zmniejszenia przez zarazę jest problematyczny. I to tak mocno. Ale deszcz obronę ma w nosie. A już redukcji na fizyczne obrażenia nie. Mimo tego, że jest to deszcz ognistych pocisków. Wait. O, dałem im wzmocnienie od ognia, chociaż nie wiem, czy takie mądre było. A ciekawe jest, co się stanie, jak użyję zatrutej strzały. Czy będą obrażenia od ognia i do zatrucia? Chyba niestety nie. No dobra. Może być i tak. A zbierz tę skrzyneczkę. No w sumie to my musimy do nich podejść, a nie oni do nas, ale nie musimy się śpieszyć. Nasza moc to wskrzeszanie. Z której strony najcięższa do wskrzeszenia armia? Huk, że nie umarli. Czemu taki jaszczuroczłek umie używać magii? To jest dziwota spora dla mnie. Dobra. Już nie wiem, czy było takie inteligentne użycie tych ognistych obrażeń. Nie czułem, że one po prostu więcej zmienią, ale w sumie... I tak, ten, który powinien dojść, już doszedł. Więc nie ma problemu jakiegoś większego. Nekromanta też zrobi swoje, 7 tu skosi, ten tu kolejnych 3. No, jednak ogólnie łucznicy są mocniejsi, a nekromanta tutaj ma taką przewagę, że bądź co bądź ma więcej ataku od szkieletów i to pewnie o nielichą wartość 72,46, no. O, dałem niby formę tą całą nietopyrka, oni wcale szybciej się nie ruszają. Myślałem, że im zyskują prędkość, jak są w formie nietopyrka. Mniejsza. Bij się z T-Rexem, żeby tam łuczników za bardzo nie pobił. Tutaj masakruj. Koniec końców za każdym atakiem stajesz się coraz, coraz potężniejszy. Więc jeszcze kilka i będziesz niemalże niepokonany, bo wszystko będzie padać na strzała. Świetna wymiana. <laughs> My jednego wampira, T-Rex stracił trzech swoich, tylko że <laughs> nasz wampir się wskrzesił. T-Rex już nie. T. T.
Ale jednak te wampiry mają słabe obrażenia. Nie wiem dlaczego aż tak słabe, ale mają słabe. Tam atakuj sobie. Ty tutaj strzelaj. Zresztą nie wiem, czemu takie słabe. Ta obrona po prostu jest za wielka. Ty tam dalej koś, <laughs> wzmacniaj się coraz bardziej. Coraz większa szansa na krytyka, coraz większe obrażenia. To jest to. To jest po prostu to, czego my potrzebujemy. Powinienem parę hoszy zostawić, żeby móc się łatwo powskrzać potem. No w sumie to może być niegłupie. Chciałem uniknąć większych strat wśród zombie. Nie mam mowy, będziemy ci harasować aż do boela, czyli do bólu, czy boel taki przedmiot. Badanie obwodów elektrycznych. Nie wiem. Ktoś z was jest w technikum elektrycznym, to wie, o czym mówię. Nie, żebym ja był. Nie, nie jestem. Nope. Nie, serio nie. Dobra. No strzel w tych, ale te obrażenia są śmieszne, powiedziałbym szczerze. No czterech zabiłeś, no tak. What the fuck? Tego obrona tego całego Marakasza naprawdę jest wszechpotężna. Tylko czarny rycerz może z tym jakoś szczególnie walczyć. Mam nadzieję, że ten głupia hosza stworzy jakieś małe te robaczki, a nie zaatakuje tego czarnego, prawda? Byłoby dość nieprzyjemnie. Hosza? Będziesz głupia, prawda? Nie byłaś głupia. Twoje szczęście, że wyewoluowałaś tylko swoich potomków. Albo swoich sługów w sumie. Czy to ważne, co to jest? Mniejsza o większość. Dobra, nietopyrek się będzie bił z tym, będzie się wskrzeszał jednocześnie walcząc. Będzie dość ciekawa wymiana. A ty też sobie w tego strzel, chociaż troszeczkę może za bardzo nietopyrka zranisz, ale to nie ma znaczenia, bo teraz już walka się praktycznie skończyła. Ja robię cięcie i spotkamy się za chwileczkę. No i po walce, moi mili, proszę bardzo, 17 tysięcy doświadczenia, tylko 11 zombiaczków straconych. I w sumie jak myślę po tym, ile tej doświadczenia otrzymuję, to przydałoby mi się troszeczkę ten zwój jednak użyć wcześniej. Właśnie tak powinno być. Jeszcze człowiek poniósł w bitwie porażkę, ale jakoś nikt nie jest z tego powodu zły, wręcz przeciwnie, jeszcze ludzie cieszą się z twojego zwycięstwa. Co chcesz przez to powiedzieć? Krudis wiele się po tym żołnierzu spodziewał, był naprawdę wspaniałym wojownikiem, ale poza polem bitwy obżerał się i był niezwykle leniwy. To prawda, że walczył za dwóch, ale spał za trzech jak za czterech. Jeśli jeszcze trochę by urósł, ziemia by się pod nim zawaliła i zatonąłby w bagiennej glinie, no a skoro ty, człowieku, zdołałeś go powalić, to znaczy, że nigdy nie zostałby prawdziwym czempionem areny. Odejdź, skróciłeś życie z żarłocznego zdrajcy Marakasza. Markasza. Szczerze myślę, że naprawdę powinienem chyba te walki potem sobie poza wizją cofnąć <laughs> i użyć tego zwoju, ale nie będę tego robił, bo jestem zbyt leniwy na to! Ale bądź co bądź wam, jakbyście kiedyś mieli taką sytuację, to polecam, bo tutaj tego doświadczenia było naprawdę, naprawdę dużo i dodatkowe też 5-6 tysięcy naprawdę byłoby fajnym bonusem. A teraz może chodźmy na arenę śmierci. Dzień dobry, areno śmierci. To nie miejsce dla człowieka, człowieku. Dla ciebie, człowieku, nie dla człowieka, człowieku, bo tak sobie myślę, co to za jakieś powtórzenia mają być? O, tylko wojownicy urodzeni w jednym z plemion jaszczurludzi mogą walczyć na arenie śmierci.
O, muszę pogadać z Katu, jak mogę się z nim spotkać. Katu do nas powrócił, znajduje się za bramą genomu, czyli pewnie tutaj. A tylko ten, kto wiedzie swoje siły i zostanie czempionem areny, może ją przystąpić. Tylko najsilniejsi mają prawo przebywać w jaskini i patrzeć na naszego przodka Katu oraz Radę Genomu, którą wymordował. Ale mniejsza o to. <clears throat> Chcę walczyć na arenie o prawo wstępu do jaskini genomu. Tylko potomstwo plemiennych wojowników ma prawo walczyć na arenie śmierci. Ty jesteś człowiekiem i należysz do nas, ale przecież należysz do plemienia wojowników. <clears throat> Jakie plemię? Jestem z plemienia wściekłego wojownika Darionu. To wściekłego wojownika Darionu? To ciekawe, nigdy o was nie słyszałem. No ale w terenie jest wiele różnych ludów i plemion. W końcu na to pozwalamy, gdyby mogło istnieć tylko najsilniejsze plemię, zostalibyśmy tylko my, plemię Katu i nasi służący. No dobra, uznajemy twoje plemię, możesz stanąć do walki przedstawicielko plemienia wściekłego wojownika Darionu. Ale żeby przejść przez bramę, musisz pokonać naszych najwspanialszych wojowników z plemienia mocnych i szybkich. Lepiej się postaraj, bo surowo się rozprawimy z sabeluszami, tak jak to miało miejsce w przypadku plemienia romantycznych elfickich poetów. Kiepscy z nich byli wojownicy, ale bardzo nam smakowali. Tak, moi żołnierze są gotowi do walki. Twoja kolej, wojownik z plemienia szybkich jest gotowy cię unicestwić. Do boju, rusz do walki. A może rusz do walki. Zirax, zwinny wojownik i dobry mag, walczy na arenie śmierci w imieniu plemienia szybkich, czyli w imieniu plemienia szybkich. A to w sumie ważne, w czym on tam walczy. Mnie to tam nie obchodzi. Grunt umrze i doda mi punkty doświadczenia. W sumie. Tia. Dajcie mi sekundę. Dobra, już poprawiłem mały mankament i teraz tak, zacznijmy od ataku w tym miejscu, jaki piękny podwójny krytyk. Cóż za gracja, prawie jak u Gracjana Rostockiego, czy jak on tam się nazywał, nie mam bladego pojęcia, ale ten Hajrant już praktycznie odszedł do krainy swoich przodków, jakkolwiek już w niej nie jest. Mniejsza. Czarnuś, o 300 tylko. Oto Leonidas miałby przerąbane, tak 300 na stare zjechał już. Ten bohater ma całkiem statystyki niezłe, jakby nie spojrzeć. U niego tylko tak troszeczkę intelekt kuleje. Ale nie jest jakoś super niski. Oj, ta walka będzie problematyczna. Bo przeciwnik ma łatwy dostęp do moich wszystkich jednostek, więc w sumie będzie stratliwa. Nie powiedziałbym, że będzie ciężka, bo tutaj sam czarny rycerz by ją wygrał, ale... W sumie... <laughs> O Boże, właśnie sobie wyobraziłem, co by było, gdybym samego czarnego rycerza wystawił i to wygrał. A tak by właśnie by było, poważnie. <laughs> Jak się nie domyślacie, tak właśnie by było. O Boże, już to byłoby po prostu straszne. Jedną jednostką wygrać tą walkę. Nie było problemu raczej, bo no sorry, no kto by mu zagroził? By tych wszystkich na strzała praktycznie zabijał. A czyli na początku nie, ale po dwóch atakach już by wszystkich na strzała zabijał. A ma nieograniczony kontratak, więc po prostu by zamordował wszystko i wszystkich. To brzmi jak plan.
W sumie. Po co mi coś poza czarnymi rycerzami? Wezmę całą armię wywalę i będę grał na samych czarnych rycerzach. Nie no, zaraz się przydaje tam. Ale w sumie, bądź co bądź, z tymi itemami, które aktualnie mam, to czarni rycerze są samowystarczalni. O, dobra, gdzie znajduje się moje zabójcze coś pozwalające mi podpierdzielać dusze zmarłych? Tutaj. Nie zabij się. Dziękuję. Jakbyś się zabił, to bym cię zabił, jakkolwiek to brzmi bez sensu. Cześć jajeczko. Jajecznica. Transformacja! Jajko ewoluuje w jajecznicę! A Hierant ewoluuje w trupa Hieranta. No, 900 szkieletów, wyrąbane. Udało mi się dostrzec wśród widzów Harusa. Nie wygląda na zadowolonego. Cóż za wspaniałe zwycięstwo. Jesteś gotowa do następnej walki? Tak, zaczekaj sekundę. Może tego zwoju wreszcie już użyję, bo ten exp mi przepada, bądź co bądź. Bądź co bądź, exp przepada. O, starożytna wiedza! Yeah! Oho, chcę walczyć, strażniku. Rada genomu już nie istnieje, za bramą znajduje się tylko Katu, zniszczył genom i teraz pożera kolejnych mistrzów areny. Wynoś się stąd, człowieku, zanim wyrwę ci kłamliwy język. Nie odzywaj się więcej, bo zginiesz. Chcę walczyć z wojownikiem z plemienia mocnych. Czas byś weszła na arenę. Plemienni wojownicy głodowali przez 3 długie noce, by móc teraz bez problemu pożreć swoich poległych wrogów. Gdy ponownie pojawili się Katu, wojownicy... Nie pojawił się tu Katu, wojownicy Krudisa wrócili do swoich dawnych zwyczajów, które wcześniej zostały zakazane przez genom. Walczymy. Czyli ty polegasz bardziej na innych jednostkach. Harum. Olbrzymi wojownik, najsilniejszy żołnierz plemienia mocnych, wielkie mięso, łuski, stalowa zbroja, nie czuje bólu, nie zna litości. Taki silniejszy Marakasz, bądź co bądź. Jeszcze jednostki ma słabsze, więc cóż. Ale jako dowódca jest silniejszy od Marakasza, więc no nie wiem, czemu było powiedziane, że Marakasz jest najsilniejszy w jego opisie. Moim zdaniem on jest definitywnie silniejszy, ten tutaj pan Harum. No ale... Dobra. Nie kłóćmy się z grą. Nic dobrego z tego raczej nie wyniknie. W ogóle wampiry w tej formie chyba nie umieją się wskrzeszać, nie? Jakoś tak nigdy na to nie patrzyłem, ale chyba nie umieją. Ale to umieją unikać krytycznych ciosów, co jest całkiem fajne. O, osłabienie jakieś? Nie, ja wiem, co ja zrobię. Coś takiego. <laughs> To koniec, nie ma już nic. Jesteście martwi, nie możecie już iść. Dyre, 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 dyre. Bum. Zapomnijcie o krwi. Zapomnijcie o życiu. Zapomnijcie, że jest coś poza śmiercią.
W walce ze mną obieg jest tylko w jedną stronę. Albo umierasz, czy w sumie są dwa obiegi pomniejsze. Albo umierasz, albo stajesz się częścią mojej armii w taki albo inny sposób. Czemu mogę ci kibicujący jaszczuroludzie są jacyś przerośnięci? Giganty pierdzielone, Kyojiny jedne się znalazły. Fajnie, łucznik zabija 8 tych brontosów czy innych badziewi. Obrażenia! O, widzę, że wampirz to niewiele lepiej radzi. Doskonale, doskonale. Dobra, zaraz może użyjmy. Jakiekolwiek zmniejszenie będzie przydatne, bądź co bądź. Bo te obrażenia nie są za dobre. Tie. Lekko mówiąc, nie są za dobre. Czarny rycerz będzie musiał robić to co zwykle, czyli wygrać walkę samemu. Dobra, zaczynaj od mordowania tych panów. Potem zamordujesz tych panów, a na koniec tych panów pewnie jednym strzałem zabijesz. Jak mówię, mogę wystawić samego czarnego rycerza, on by to wygrał bez problemu. On by ich zmiótł, niczym pewien polityk. W sumie nie wiem jaki, bo nie ma nikogo, który zmiótłby wszystkich innych. Ja. Mhm. Dokładnie. Jeden T-Rex na strzała. Cóż za moc! Chyba jedyny polityk w historii, który zmiótłby wszystkich innych, to taki, który by się ich wszystkich po prostu pozbył. Mam takie dziwne wrażenie. A w sumie tak jest po walce, bo my tu gadu gadu, a z Heruma zostało nic, podsumowując jego istnienie. Więc użyjmy sobie złolinu, ja się powstrzymam poza wizją i spotkamy się za chwileczkę. Pepom. Dobra, nie chciałem się już tej walki przyciągać na wskrzeszanie się, więc proszę bardzo. No, 22 tysiące. Szkoda, że tam też wcześniej tego zwoju nie użyłem, no ale nic za to już nie poradzimy. Decydujące zwycięstwo dla plemienia wściekłego wojownika Darionu. Walczyłaś sobie prawo wstępu do jaskini Genomu, jeszcze nikt, kto nie jest jeszcze człowiekiem, tam nie był. Obawiam się, że jeśli zdecydujesz się tam wejść, już nigdy nie wróci, że ten człowiek nie może zostać członkiem Genomu. To się okaże, otwieraj bramę. Ale za bramę przejdziemy dopiero w kolejnym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Do następnego razu. Na razie i... Co to, jakiś przeciwnik z Power Rangersów? Na razie i cześć. Hej!